Witam serdecznie, drogie byki, na kanale IWI Tarot. Cześć kochani, Iwi się kłania. Cześć. To czytanie dla Ciebie, byczku, jest na czas od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie oczywiście jest ogólne, dlatego sprawdzimy sobie Twoją energię, byku, z kart, kartami wyroczni. No, zobaczymy, co tutaj karty wyroczni będą chciały powiedzieć bykom. Coś jeszcze. Mamy kartę Zrób porządek. <laughs> Zrób porządek. Ups, sporo kart mi wyskoczyło. Bądź fair, wymienianie się prezentami y, zgodnie z zasadami. Dobra, to wszystko. I o cóż tutaj chodzi, moi drodzy? Hmm. Bądź fair. Przeczytamy sobie tą kartę. trzydzieści osiem. Hmm. Przesłanie tej karty brzmi: życie oferuje doświadczenia, które są wyzwaniem i doświadczenia, które są odżywcze. Z czasem osiągają one równowagę. Przechodzisz od bycia, od zastoju do działania, od odkrywania do kochania, odpuszczania do ponownego bycia. Życie jest wahadłem kołyszącym się między wszystkimi tymi stanami. Zawsze będziesz oscylować między robieniem a byciem. Jeśli nie jesteś zadowolony tego, gdzie jesteś w tej chwili, pamiętaj, że wszystko doświad- wszystkie doświadczenia mają swoją porę. Zaakceptuj je bez osądu i zoba- a zobaczysz, jak wszechświat dopasuje się w doskonałej równowadze. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Każda przyczyna ma skutek. Cudowne rzeczy zostaną teraz ujawnione. Podstawowe znaczenie tej karty to równowaga, sprawiedliwość, potrzeba rozważenia, rozważenia opcji, obopólna korzyść, prawo przyczynowo-skutkowe. A obok zaraz tej karty mamy wymienianie się prezentami i tą kartę również Wam przeczytam, bo ona ma podobne przesłanie. Ona mówi o tym, by zachować równowagę między dawaniem i braniem. No ale dobra, nie będę wyprzedzać faktów.
Mm. Przesłanie wyroczni. Karty wymienianie się prezentami. Wkraczasz w produktywny i wzbogacający czas, w którym oferowane są Ci wszelkie rodzaje, wszelkiego rodzaju możliwości. Masz wszystko, czego potrzebujesz, aby je wykorzystać. Jednak, aby je uhonorować, musisz poświęcić czas, wymienić swoje doświadczenie i umiejętności oraz poświęcić serce i duszę temu, do czego dążysz. Dasz radę. Masz to, czego potrzeba, aby odnieść sukces, jeśli tylko pogodzisz się z prawem dawania i otrzymywania. Musisz zaangażować się w taniec dawania i brania, pchania i ciągnięcia, robienia i bycia. Jeśli pozwolisz, aby lęk kierował twoimi wyborami, możesz się wypalić lub stworzyć nierównowagę. To nie jest czas, by tylko robić, robić, robić. Mądrze obracaj swoją walutą i pamiętaj o wartości, jaką inni wnoszą to do twojego życia. Podstawowe znaczenie tej karty to prawo dawania i otrzymywania, waluta, wymiana, analiza kosztów i ustalanie wartości. Hmm. Więc ja, ja widzę tu sytuację taką, gdzie byczku, ty się, ty masz czas z porządków. Z ludzi, którzy cię wykorzystywali, albo sytuacji, gdzie za dużo dawałaś, dawałeś od siebie. Zgodnie z zasadami, działanie zgodnie, zgodnie z zasadami. Nie zawsze te zasady są dobre. To, co kiedyś uczono nas w dzieciństwie, dzisiaj właściwie nie przekłada się tak aż w każdej dziedzinie życia. Tutaj już życie, świat się już tak zmienił, że tak naprawdę mm, intuicja więcej ci pomoże niż te zasady, które kiedyś królowały w naszym życiu, w twoim życiu, w moim życiu. Także hmm, warto ich czasem łamać.
Bo te zasady nie były sprawiedliwe w każdym, pod ka- no zawsze, pod każdym względem. Ty już będziesz, byku, wiedział, o czym mowa. A ważne jest to, by zachować tą równowagę. Być fair w stosunku do siebie, do innych. Hmm. No dobra, patrzymy, co chcą powiedzieć karty opiekuńcze byczkom. Mhm. Na tą sytuację. Już mi się karta obróciła, proszę. Mamy kartę Majestat. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje twojej błyskotliwości i wdzięku. No, coś jeszcze? Wszystko. No ja nie wierzę. Dobrze, no to sprawdźmy zatem, co chce powiedzieć tarot na to, co tutaj się pokazało. O, o. Od razu? Dziewią... Okej. Dziewiątka. Zobaczcie, dziewiątka mieczy, dziewiątka kielichów. Coś jeszcze? Ja nie wiem, ty się boisz, lękasz z jakiejś sytuacji. Czego się boisz? Dziewiątka y, kielichów to karta szczęścia, spełnienia. Ym, albo zastanawiasz się, jak osiągnąć to szczęście. Hmm. A może część z Was myśli o imprezie y, rodzinnej, <laughs> gdzie mm, jesteś organizatorem, byku, i teraz zastanawiasz się, jak, jak ubrać ten stół, jakie przekąski mm, zapewnić, jaka będzie pogoda, <laughs> jak to ma wyglądać i nie możesz spać po nocy. Tak jakoś mi tutaj przyszło to do głowy. Oczywiście nie dla wszystkich ta, ta sytuacja. Może marzysz, żeby wreszcie pomyśleć o sobie, żeby gdzieś wyjechać. Sytuacja karmiczna.
Hmm. Zastanawiasz się, mm, z kim porozmawiać. Potrzebujesz kogoś do pomocy. Nie chcesz brać wszystkiego na swoje barki. No właśnie, jest ta, ważna jest ta równowaga. Ta pomoc ci się przyda. Ale musisz działać. Ty musisz działać, ty musisz pytać, jakby, no, wykazać inicjatywę. Zadzwonić, poradzić się. O, tak bym to widziała. Hmm. No dobrze. A teraz sprawdzimy, co się u Ciebie będzie działo w tym tygodniu w miłości i w pracy. Miłość i praca u byka. No, już teraz zachęcam Cię, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, byczku, byś sobie takie pytanie do kart anielskich ułożył, czy ułożyła w temacie miłości i pracy i pod, pod koniec każdego z tych czytań przyjdą odpowiedzi, więc myślę, że warto obejrzeć sobie ten film do końca. Zobaczymy. Tutaj mamy miłość, tu pracę. Ok. I cóż w miłości u Ciebie, byku? Siódemka mieczy. Siódemka mieczy. No zależy, ja sobie tutaj dopowiem. Wiesz, tutaj jest przede wszystkim karta, to jest karta oszust, oszusta, tak? Ktoś kogoś oszukuje, ktoś komuś dołki kopie, obgaduje, może ma romans, a może tu chodzi o kreatywność twoją. No właśnie, i trzeba sobie to dopowiedzieć, o co tu chodzi. Myślę, że u części z Was widzę sytuację, gdzie byku, możesz być w związku, gdzie podejrzewasz, że jesteś oszukiwany i myślę, że dobrego masz nosa.
Chcesz, opadają różowe okulary, powiem ci, poprzez rozmowę mm, z tą osobą, ale ty już będziesz wiedział, byku, czy będziesz wiedziała, co zrobić teraz. No wiadomo, jeżeli już ten związek nie funkcjonuje, no, no to będziesz myślał o czymś nowym. Może o przeprowadzce, może o on jakieś takie, będziesz miał nowe pomysły na siebie. Jeszcze nie będziesz działał. Ty będziesz dopiero sobie układał, czy układała plan w głowie. No. Jaka jest rada? Y, mamy pazia kielichów. Pomyśl o propozycji, jaka do ciebie przychodzi, bo może przyjść jakaś nowa propozycja, wiele propozycji. I teraz się będziesz zastanawiać, która będzie lepsza dla ciebie. Hmm. Także tutaj jest rada, byś yy, propozycję podjął, znaczy porozmawiał z osobą, na której ci zależy, yy, zorientował się dokładnie, o co chodzi i dopiero podejmij decyzję. No. Kieruj się swoją intuicją, zostaw te negatywne myśli. I ta intuicja pomoże ci w dokonaniu wyboru. Co za-, zrobić w danej sytuacji. Jeżeli jesteś singlem, to myślę, że chodzi tutaj o twoją kreatywność, o to, byś pomyślał, byku, o tym, by gdzieś wyjechać, by z kimś się umówić gdzieś, yy, zrealizować jakieś nowe plany yy, w tym tygodniu, na jakiś wyjazd, na jakiś wypoczynek. No. I tutaj przychodzą różne w, do ciebie propozycje i od ciebie będą, będzie zależało, yy, która propozycja będzie dobra dla ciebie. Mogą to być propozycje na przykład miejsc, yy, gdzie możesz wyjechać na wakacje. Mogą to być góry, dajmy na to, gdzieś morze, jezioro, zależy co lubisz i kogo lubisz. Yy, w każdym razie tutaj jest dopiero omawianie sytuacji, tej sytuacji i właściwie mm, Jeszcze nie wygląda to tak, jakbyś podjął decyzję. Ten tydzień dopiero jest tak, zastanawiam się, co zrobić, nie? Sprawdźmy, cóż to aniołki będą chciały powiedzieć bykom w temacie miłości. W przeciągu kilku tygodni przemyśl to. <laughs> No widzisz, masz trochę jeszcze czasu na tą sytuację. Dobrze, teraz sprawdzamy pracę. Mamy dziesiątkę denarów, czyli w pracy może być atmosfera rodzinna u części z Was. Lubisz być w tej pracy, może to praca w domu u części z Was, a część z Was po prostu mm, nie da się powiedzieć, nie pracuje w domu. W domu zawsze jest coś, coś do roboty, do, choćby z dziećmi. Dla mnie to jest ciężka praca, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jeżeli ktoś uważa, że, że mm, rodzina, zajmowanie się rodziną to, to jest nic, to jest naprawdę zero wysiłku, to naprawdę nie ma pojęcia, o czym mówi. A znam takie osoby. I wiesz, co się obróciło teraz? Siódemka mieczy i as mieczy. Patrz tutaj. Siódemka mieczy, as mieczy. <laughs> A co to znaczy? Paź mieczy. Ym. Tutaj jest, wiesz co, jak chcesz zainwestować pieniądze po cichu? <laughs> Ym, bo wiesz, as mieczy zupełnie co innego znaczy w pracy, a co innego w miłości. W miłości to nie jest fajna karta, to jest takie, wiesz, ym, opadają różowe okulary, coś źle się dzieje, coś oszukiwałem się, tak? A w, w pracy to jest karta, gdzie inwestuję środki gdzieś, na przykład w firmę, czy na giełdzie, albo z kimś tutaj mm, zaczynam omawiać nowy projekt.
Yy, albo chcę to zrobić. Po cichu marzę o czymś takim, obserwuję. I tak to tutaj wygląda właśnie w pracy. Jaka jest rada? I mamy siódemkę, czyli rydwan. Mamy rydwan. Chodzi tutaj o wyjazd służbowy, czy o co? Paź pentakli, paź pentakli, trójka pentakli i czwórka kielichów. Kurczę, tutaj się karty naprawdę powtarzają. Mam tutaj też e, pazia denarów czy pentakli, to jest to samo. Wiesz, że ty możesz pogodzić wyjazd służbowy z wypoczynkiem? Warto wyjechać w tym tygodniu. Tak to tutaj do mnie przyszło. Dla części z Was oczywiście. Nie marnuj czasu w domu. Nie rozpaczaj nad, nie wiem, nad czymś, nad sytuacją, tylko bierz życie w swoje ręce i działaj, działaj i myślę, że to się opłaci. <laughs> Dobra, a co chcą powiedzieć aniołki w temacie pracy u byka? Poprawa zdrowia. Nie ma powodu do zmartwień. No proszę. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanko Wam się podobało. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!